Siemaneczko, Skoda Roomster. Wybuch jeden zbiorniczek wyrównawczy, wybuch drugi zbiorniczek wyrównawczy, teraz jest trzeci zbiorniczek wyrównawczy. Na wskaźniku sto trzydzieści stopni, silnik jeszcze działa i nikt nie potrafi sobie poradzić z tym. Znaczy no, czy nikt? Nie wiem. W każdym bądź razie spróbujemy to naprawić. W końcu do nas pani podjechała, no bo już wymieniła, no nie sama, wiadomo, trzy zbiorniczki wyrównawcze i, i wciąż jest źle i silnik się przegrzewa, ale klima chodzi, wentylator się włącza, nie wiadomo o co chodzi. Także zaczynamy. Siemaneczko, Skoda jeden cztery, o taki. No, słuchajcie, problem jest taki, że pani przyjechała, już został wymieniony dwa razy zbiorniczek wyrównawczy i dalej wybucha. Hmm. Wybucha, wyrzuca płyn, nie wiadomo co się dzieje. E, temperatura na wskaźnikach o, około między dziewięćdziesiąt a sto stopni, a wentylator nie działa, nie chłodzi się silnik. Tyle, że jak się włączy klimatyzację, to wentylator działa. Zobaczcie, jak nas Skoda oszukuje. Mamy już sto pięć stopni na silniku, sto trzy, sto pięć, sto sześć. Wentylator nie działa. A tu zobaczcie, idealnie dziewięćdziesiąt stopni. I co najlepsze jest, wyrzuci płyn chłodniczy, bo pani jechała, już tak się stało, a na zegarach dziewięćdziesiąt stopni. Równie dobrze ten wskaźnik mogliby sobie darować. Tu już ktoś się postarał. Zbiorniczek wymienił, nowy korek jest założony. I zobaczcie, zaczyna już powoli puszczać. Już ciśnienie jest na tyle duże, że zaczyna powoli upuszczać awaryjnym zaworem. Silnik pracuje, wentylator stoi. Temperaturkę mamy sto osiem. Spokojnie. Przy stu ośmiu wskazóweczka delikatnie powędrowała na dziewięćdziesiąt dwa. <laughs> Czyli można by powiedzieć, no sto, stoimy w korku, no tu macie dziewięćdziesiąt pięć, tu macie sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia i sto trzydzieści, tak? No to stoicie w korku, no a tam, o, delikatnie dziewięćdziesiąt dwa, nic się nie dzieje. Mhm. Nic się nie dzieje. Już ponad sto osiem, sto dziewięć. To nie jest Opel, że sto piętnaście stopni ma trzymać. No dobra, nie będziemy go dalej męczyć. Mamy tutaj sto dwanaście, sto trzynaście, czasami sto piętnaście się już pojawia. O, widzieliście sto trzynaście. Tutaj nawet jeszcze seteczki nie ma, czyli ta wskazówka już powinna być tu, na tej kresce, prawie na czerwonej. Dobra, nie ma co go dalej męczyć. Wystarczy włączyć wentylator tu. A C włączamy. Uruchamia nam się wentylator. Teraz wam pokażę dlaczego. Temperaturka już zaczyna spadać.
No, czuję po nogach, jak wieje gorącym. <laughs> Także, dobra, powoli opada. Niech sobie chodzi i się wychłodzi. Wentylator działa. Ale hola hola teraz. Tu mamy termostat, o, w tym miejscu. Temperatura silnika była sto osiemnaście stopni Celsjusza, czyli już graniczna. sto dwadzieścia to jest taki jeszcze, gdzie ten płyn spokojnie wytrzymuje i silnik. I teraz tak, wentylator sobie, jak widzicie, uruchomiłem na krótko, na maksymalne obroty. Tu wystarczy zewrzeć i wentylator chodził na maksa. A temperatura silnika spadła tylko do stu dziesięciu stopni. sto dziesięć, sto dwanaście i tak sobie cały czas trzymało. I z wentylatora wiało już zimne, zimne powietrze. Czyli co nam się dzieje? Ale właśnie, teraz ktoś by mógł powiedzieć, e, pompa wody walnięta. No nie, bo ogrzewanie w kabinie cały czas jest fest. Nawet jak się weźmie na maksa wentylator, na wolnych obrotach cały czas ogrzewanie jest, czyli przepływ wody mamy w małym obiegu. Według mnie nie otwiera się termostat do końca. Otwiera się tylko częściowo lub się zawiesił, za, za, zablokował i on puszcza tylko trochę wody przez chłodnicę, a resztę puszcza w mały obieg. I ten czujnik temperatury, co tam jest, on może być uszkodzony. To się mogły nałożyć dwie awarie, ale niekoniecznie, ponieważ chłodnica jest zbyt zimna, żeby tamten czujnik włączenia wentylatorów załączył nam wentylatory. I teraz zrobimy taki myk, bo i tak wodę musimy z niego spuścić, znaczy płyn chłodniczy musimy z niego spuścić, bo musimy wymienić termostat. Także dzisiejszy odcinek będzie polegał na naprawie układu chłodzenia w silniku w Skodziance tutaj, o tutaj, no, w silniczku jeden cztery. Jak Was zaciekawiłem, to zaczynamy ten odcinek od tak szybkiej akcji. Od czego zaczniemy? Od demontażu, spuszczeniu wody, demontażu termostatu oraz demontażu czujnika temperatury. Wyjmiemy sobie temperatury, przepraszam, czujnika włączenia wentylatorów. Wyjmiemy sobie go, nagrzejemy go na zewnątrz. Oczywiście będzie podłączony do kostki i zobaczymy, czy uruchomi nam wentylator. Jeśli uruchomi, czujnik jest sprawny. Ale on kosztuje, nie wiem, piętnaście złotych, więc i tak go pewnie wymienimy. A i zobaczymy sobie, o co chodzi z tym termostatem. Może sobie go zagrzejemy, wrzucimy do gorącej wody, zobaczymy, czy się otwiera. Temperatura otwarcia tego termostatu to jest osiemdziesiąt osiem stopni, a przy dziewięćdziesięciu trzech ma być otwarty całkowicie. Także, to co? Startujemy. I zaczynamy sobie od spodu, zobaczcie. Samochód jest po e, kolizji z przodu, było to naprawiane. Jest nowy wentylator, nowa chłodnica wody, nowa chłodnica klimatyzacji, nowy ten pas przedni okular tak zwany.
Jest ok, sprzęt założony, zobaczcie, tam jest Nissens, widzicie? Nissensa, że tutaj nie było oszczędzone. Wentylator z zamiennika nie ma tego mocowania, więc tu zawsze trzeba trytkę dawać. I co? No i ten czujnik został stary, bo on nie przychodzi z nową chłodnicą. Więc tu spoko, no nic, nic, do nikogo nikt nic nie ma, jest wszystko w porządku. Spróbujemy tu założyć klucz. Zobaczymy, czy się uda, bo jest dosyć wąsko. Cienkościenny. Odkręcimy ten czujnik i sprawdzimy jego działanie opalarką. A przy okazji zamówiłem termostat. A teraz wam pokażę coś. A tutaj mamy termostacik już przygotowany do montażu. Sobie nasmarowałem uszczeleczkę. O, takie malutkie coś, przełączniczek. Jakby trzeba było, to przełącznik wentylatorów. Także tu już sobie rurę rozebrałem. Tu jest nasz termostat. Tak zastanawiam się, czy podstawę akumulatora trzeba ściągać, czy nie. No tutaj może ta linka biegów przeszkadzać nieco. Oj, w tą stronę. Nie, to jest tylko góra, dół, więc tutaj nic nie zrobimy lepszego. To w takim razie tylko zajmiemy się tym termostatem. Tu sobie wypnę. Albo i nie, nic będzie, <laughs> lepiej, bo się łamie. Dobra, poradzę sobie to, odkręcę jedną, drugą. Nawet węża nie będę odpinał, dosyć prosta operacja. No i proszę bardzo, strzał w dziesiątkę. Zobaczcie, co tu się stało. To taki już, o, widzicie, jak się zepsuł? Wszystko się tutaj skrzywiło. O, także, tak jak mówiłem, doświadczenie. Tylko po co wymieniali te zbiorniczki? O, tu już guma się wysypuje. No. Także jeszcze raz powtarzam. Jak macie mechanika dobrego, to szanujcie go. Bo zawsze możecie mieć, mieć gorszego. Dobra. Wkładamy termostacik, sprawdzamy przełączniczek od wentylatorów i raczej będzie git. No i termostacik wymieniony i tamtego czujnika nie trzeba wymieniać na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo po prostu termostat był zamknięty, więc czujnik nie miał dostępu do ciepłej wody, przez co nie wiedział, żeby włączyć wentylatory, a uruchomienie klimatyzacji pomagało tylko troszkę, no bo przepływ tego był bardzo malutki. Także nalewamy płynu i odpalamy, jedziemy się przejechać, odpowietrzymy sobie to autko i będzie prawdopodobnie dobrze. Zobaczcie, takie niby mega prosta awaria, mega prosta, ale dwa oryginalne zbiorniczki to jest koszt spory. Dwa razy płyn chłodniczy też jest koszt, tak? Ja daję nowy płyn chłodniczy, zlałem mimo że w bańkę i tak dalej, ale nowy to jest groszowa sprawa tutaj. Ale zbiorniczki to jednak trochę kosztują, no. Przykro, przykro. No ale dobra, lecimy.
Zapomniałem założyć dolnego węża do chłodnicy, już bym płynu nalał. <laughs> Słuchajcie, ja wiem, <laughs> że mnie dużo osób ogląda. Fajnie mi, o, o, dwóch obserwujących mam. No ale dobra, jest taki pewien portal motoryzacyjny, jeszcze motoryzacyjny, się zajmuje też tam więcej, ma różnych artykułów, pisze. Fajnie by było jak, <clears throat> bo akurat czytam ten portal motoryzacyjny, bo tam to akurat są dosyć ciekawe informacje. To fajnie by było, jakby osoba, która pisze dany artykuł i na przykład w tym artykule jest około sześciu, ośmiu, no powiedzmy dziesięciu zdań, które wypowiedziałem ja, idealnie toczka w toczka przepisane, przy, przesłuchane i przepisane na pseudopapier, czyli na stronę internetową. Fajnie jakby na przykład ktoś, ten, ten redaktor, ta osoba pisząca na przykład dała, kto to mówił, cytat, prawda? Czyj to jest cytat, tak? Ja tam nic nie mam do tego, że ktoś mnie cytuje, ale tak fajnie byłoby. No, e, cytat wzięty z filmu tam e, użytkownika RommieRen, Łukasz i tam, prawda, taka stopka redakcyjna. Miło by było. Dzięki. Jakby co następnym razem. Ja się nie denerwuję, spoko, nic tam nie piszę. Możecie sobie korzystać wszyscy, ale tak fajnie byłoby, jakby się tak zacytowało, kto to robił. Dobra, wlewamy płyn. Tak, będę wam pokazywał, jak się leje płyn. Oczywiście nie trzyma się bańki tak, jak ja teraz trzymam, ale jedną ręką nie jestem w stanie tego zrobić, bo powinno się trzymać bańkę bokiem. E, no dobra, to, to, to naleję, no i dopiero się spotkamy. Ok, płynu zalane aż nadto, spokojnie, on sobie wciągnie, za chwilę go odpalimy. Tutaj jeszcze mamy pusto, bo termostat, ten, tu. Mamy jeszcze tak prawie, prawie pusto, termostat zamknięty. Tu mamy awaryjne uruchomienie wentylatorów, jakbyśmy chcieli. Także spoko. Może od razu podłączymy czujnik, co? Czy awaryjnie go odpo- będziemy odpowietrzać? Dobra, podłączymy czujnik, żeby to pracowało już normalnie. O. No dobra. No to co? No to róbmy to. <laughs> Gada, gada, a nic nie robi, tak? O, tam jest czujnik. I sobie go wepchniemy. Poczekajcie, bo tutaj muszę tylko... O, tak było. Dwa, e, dwu, jest dwubiegowy wentylator. Widzicie, nie widzicie nic. Ja też nic nie widzę, robię to na czuja. Nawet nie wiem, czy trafiam dobrze. O, dobra. Wklikło się. Dobra, to jest nasz przewód. Zabieramy. Na razie. Uruchamiamy zacny pojazd, łączymy się komputerem, patrzymy, jaka jest temperatura. Patrzę tylko, czy tak wszystko jest na... Jest dobrze? Jest dobrze. Dobra. Dobra. Niech sobie chodzi. Komputera weźmiemy. Sobie połączymy się jeszcze raz. Silnik.
I sobie weźmiemy bloki pomiarowe. O, chyba tak. No dalej, dalej, młody. Pyk, blok pierwszy, to nas interesuje. Temperatura silnika czterdzieści sześć stopni. I na wskaźniku też leży. Zobaczymy, czy to trochę płynu wciągnie. No mi trochę to się zejdzie. Nie będę wam zabierał czasu, także widzimy się, jak się uda już odpowietrzyć. Tu już nam się wentylator włącza, a tu mamy... Chodź tu, <laughs> chodź tu.
Ja robię wał!
Siemano.
Cześć, cześć, cześć. Ja robię wał.
Cześć. On robi wał do swojego kłada, bo ostatnio trochę za szybko szedł.
Tak, skończył się.
Skończył się, oj tam kurna, żeś...
Nie nadążył zakładu.
<laughs> Ale na przednim napędzie zrobiłeś całą trasę. To...
Nawet więcej niż całą trasę.
No, nawet więcej, że do domu wrócił. <laughs> Cały dzień jazdy na przednim napędzie. A co mamy tutaj? Udało się, uruchomiłem i... O, właśnie się wyłączył wentylator. Ale działa wszystko. Czekaj, musimy podejść do temperaturki. Jest dziewięćdziesiąt stopni aktualnie. Trochę ją pogazujemy, żeby się zaczęła grzać. osiemdziesiąt dziewięć, o. Dobra. I się rośnie. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dwa. Zaraz się będzie włączał wentylator. Poczekamy chwilę. O! I udało się, działa. Czyli czujnik wcale nie był uszkodzony, tylko termostat. I po jeździe próbnej Roomsterek działa. Bardzo fajny samochód, fajny silnik, może trochę za mało mocy ma, ale nie oszukujmy się, przejeździ dużo kilometrów. Mam nadzieję, że nic się uszczelce pod głowicą nie stało, tak jak u mnie w kładzie. No, przykre jest tylko trochę, że po prostu poprzednie warsztaty, które próbowałem tutaj zrobić, po prostu nie udało mi się zdiagnozować awarii termostatu. A to bardzo prosto było, no. No nie ma co się oszukiwać, no. Węże do chłodnicy zimne, a silnik się grzeje, ogrzewanie jest w kabinie, no to co? Termostat. Doświadczenie. Dobra, trzymajcie się cieplutko. Cześć.